Warszawa, szesnastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Sala kongresowa. Pięć tysięcy ludzi czekało, aż Czesław Niemen wyjdzie na scenę. Bilety wyprzedane w trzy godziny. Najgorętszy koncert roku w Polsce. Czesław stał za kulisami, poprawiając kołnierz swojej czarnej koszuli. Miał trzydzieści dwa lata. Był legendą. Jego głos, potężny, pełen emocji, poruszał miliony. Światła zgasły. Tłum zawył. I gdy Czesław wszedł na scenę, stadion eksplodował wrzaskami. Zaczął od Dziwnego jest ten świat. Jego głos wypełnił salę, a ludzie śpiewali każde słowo razem z nim. Ale podczas trzeciej piosenki, gdy Czesław skanował publiczność, coś co zawsze robił, łącząc się wzrokiem z różnymi sekcjami, nagle się zatrzymał. Jego głos zadrżał. Tylko na sekundę. Większość ludzi tego nie zauważyła. Ale Czesław zobaczył kogoś. W ostatnim rzędzie. Sekcja G. Miejsce sto dwadzieścia siedem. Starszy mężczyzna w wytartym płaszczu, siwe włosy, zapadnięte policzki, dłonie spoczywające na kolanach, jakby każdy ruch sprawiał mu ból. I w tej chwili Czesław wrócił o dwadzieścia lat wstecz. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy rok. Stargard, mała szkoła muzyczna na obrzeżach miasta. Dziesięcioletni Czesław Niemen, wtedy jeszcze Czesław Wydrzycki, siedział w klasie, bojąc się odezwać. Był najuboższym dzieckiem w szkole. Jego ojciec nie żył. Matka pracowała w fabryce szesnaście godzin dziennie. Czesław miał głos. Wszyscy to wiedzieli, ale bał się go użyć. Bał się, że będą się z niego śmiać. Pan Kazimierz Borowski był jego nauczycielem muzyki. Wysoki, chudy mężczyzna w okularach, który zawsze nosił tę samą marynarką z łatami na łokciach. Czesławie, powiedział któregoś dnia pan Borowski, zostań po lekcji. Czesław pomyślał, że jest w kłopotach, ale gdy wszyscy wyszli, pan Borowski usiadł przy pianinie. Zaśpiewaj coś dla mnie, cokolwiek. Nie potrafię, panie nauczycielu. Nie pytam, czy potrafisz. Pytam, czy zaśpiewasz. I Czesław zaśpiewał. Cicho, drżącym głosem, starą polską pieśń ludową, którą nauczyła go matka. Pan Borowski słuchał w milczeniu, a gdy Czesław skończył, nauczyciel miał łzy w oczach. Synu, powiedział cicho, Masz dar, dar, który słyszę raz na dziesięć lat, ale jeśli go nie rozwiniesz, jeśli go nie wychowasz, umrze i świat straci coś pięknego. Od tego dnia pan Borowski dawał Czesławowi prywatne lekcje. Za darmo, po szkole, w weekendy, uczył go techniki, oddychania, kontroli, ale co ważniejsze, uczył go czegoś innego. Muzyka, mówił pan Borowski, nie jest o tym, żeby dobrze śpiewać. Jest o tym, żeby mówić prawdę, żeby dotknąć ludzkich serc w taki sposób, żeby poczuli się mniej samotni. Czesław spędził pięć lat pod opieką pana Borowskiego. Jego głos stał się potężniejszy, pewniejszy, bardziej ekspresyjny, a potem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku wszystko się rozpadło. Komunistyczny rząd zaczął naciskać na szkołę. Muzyka zachodnia była dekadencka. Jazz był burżuazyjny, a pan Borowski nauczał wszystkiego tego. Jest działaczem antysocjalistycznym, napisał raport partyjny. Zatruwa umysły młodych ludzi burżuazyjną ideologią. Pewnego dnia pan Borowski został wezwany do biura dyrektora. Godzinę później wyszedł z pudłem swoich rzeczy. Zwolniony, piętnastoletni Czesław patrzył, jak jego nauczyciel odchodzi. Plecy zgarbione, duch złamany. Panie nauczycielu! Zawołał Czesław, biegnąc za nim. Pan Borowski się zatrzymał, odwrócił się i na jego twarzy był smutek głębszy niż gniew. Czesławie, powiedział cicho, obiecaj mi coś, cokolwiek. Obiecaj, że nigdy nie przestaniesz śpiewać. Obiecaj, że użyjesz tego głosu, aby powiedzieć prawdy, których oni boją się usłyszeć. Obiecaj, że będziesz śpiewał dla tych, którzy nie mają głosu. Obiecuję. Pan Borowski skinął głową, położył rękę na ramieniu Czesława. Staniesz się wielki. Wiem to. Po prostu nie zapomnij, skąd pochodzisz. I nie zapomnij ludzi, którzy w ciebie wierzyli, gdy nikt inny nie wierzył. To była ostatnia rozmowa, jaką mieli. Pan Borowski zniknął. Czesław słyszał plotki, że został umieszczony na czarnej liście, że nie mógł znaleźć pracy, że żył w ubóstwie. Ale Czesław był młody, zajęty. Jego kariera zaczynała kwitnąć i z wstydem, który teraz poczuł, zdał sobie sprawę, że nigdy nie szukał swojego starego nauczyciela. Aż do tej chwili, gdy zobaczył go w ostatnim rzędzie sali kongresowej. Czesław nadal śpiewał, ale jego koncentracja się rozbiła, jego oczy wracały do tego ostatniego rzędu, do tego mężczyzny w wyświechtanym płaszczu. Pan Borowski miał teraz sześćdziesiąt lat. Wyglądał na siedemdziesiąt. Jego twarz była wychudzona, ubranie podarte, ręce drżały. A najgorsze?
Siedział na najtańszym miejscu w całym budynku. Miejscu za piętnaście złotych. Miejscu, na które prawdopodobnie oszczędzał miesiącami. Gniew wzbierał w Czesławie, nie na pana Borowskiego, ale na siebie, na system, na niesprawiedliwość tego wszystkiego. Ten człowiek nauczył go wszystkiego. Dał mu swój czas, swoją wiedzę, swoją wiarę, za darmo. I teraz siedział w ostatnim rzędzie jak nikt. Podczas gdy Czesław stał na scenie, noszący garnitur za pięćset złotych, zarabiający więcej w jeden wieczór niż pan Borowski prawdopodobnie widział przez cały rok. Piosenka się skończyła. Publiczność klasnęła grzmiąco, ale Czesław nie przeszedł do następnej piosenki. Zamiast tego odłożył mikrofon i zaczął mówić. Przepraszam, powiedział, jego głos pełen emocji, którą starał się kontrolować. Zanim przejdę dalej, muszę coś powiedzieć. Pięć tysięcy osób ucichło. Jest tu dzisiaj ktoś, ktoś, bez którego nie byłoby mnie na tej scenie. Ktoś, kto nauczył biednego chłopca ze Stargardu, że muzyka może zmienić życie. Jego głos się załamał. Ten człowiek nazywa się Kazimierz Borowski, a siedzi w ostatnim rzędzie tej sali, ponieważ jest to wszystko, na co go było stać. Sala zawrzała szepcąc. Czesław wskazał na ostatni rząd. Pan Borowski, proszę wstać. Starszy mężczyzna zamarł. Pokręcił głową, próbując się skulić. Proszę, nalegał Czesław. Wstań. Wolno, niepewnie, pan Borowski wstał. Ludzie w jego rzędzie zwrócili się, żeby zobaczyć. Ten człowiek, powiedział Czesław, patrząc na niego przez całą długość sali, był moim nauczycielem muzyki, gdy miałem dziesięć lat. Uczył mnie za darmo, po szkole, w weekendy, nie dla pieniędzy, nie dla sławy, ale dlatego, że wierzył, że każde dziecko zasługuje na szansę. Łzy spływały teraz po twarzy Czesława. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku rząd go zwolnił. Powiedzieli, że uczy niewłaściwej muzyki, że zatruwa młode umysły. I od tego czasu ten człowiek, ten dobry, szlachetny człowiek, żył w ubóstwie, zapomniany. Zrobił głęboki wdech. Ale ja go nie zapomniałem. Tylko zawstydził mnie fakt, że nigdy go nie odszukałem, nigdy nie podziękowałem, nigdy nie spłaciłem długu, który mu zawdzięczam. Odłożył gitarę i zaczął schodzić ze sceny. Zespół go obserwował w szoku. Publiczność zaczęła krzyczeć. Co on robi? Dokąd idzie? Ale Czesław nie zwracał uwagi. Szedł w górę schodów, do ostatniego rzędu.
Rząd po rzędzie, mijając ludzi, którzy próbowali go dotknąć, zrobić zdjęcie, ale on szedł dalej. Rząd pięćdziesiąty, rząd siedemdziesiąty piąty, rząd sto, aż wreszcie dotarł do rzędu sto dwadzieścia siedem. Pan Borowski stał tam, łzy spływające po jego wychudzonej twarzy, drżące ręce. I Czesław Niemen, największa gwiazda rocka w Polsce, upadł na kolana przed swoim starym nauczycielem. Przepraszam, wyszeptał Czesław, jego głos wzmocniony przez mikrofon bezprzewodowy, który wciąż miał na sobie. Przepraszam, że nie znalazłem cię wcześniej. Przepraszam, że pozwoliłem ci cierpieć samotnie. Pan Borowski położył drżącą rękę na głowie Czesława. Chłopcze, powiedział łagodnie, nie masz za co przepraszać. Stałeś się wszystkim, o czym wiedziałem, że się staniesz. To więcej niż wystarczy, ale to nie jest w porządku. Głos Czesława wzniósł się. Ty dałeś mi wszystko, a teraz siedzisz tutaj w ostatnim rzędzie, jakby nie znaczył. Jestem tutaj, przerwał pan Borowski, bo chciałem zobaczyć mojego ucznia, posłuchać go śpiewać i umrzeć wiedząc, że moje życie nie było zmarnowane. Umrzeć? Czesław spojrzał w górę, przerażony. Pan Borowski słabo się uśmiechnął. Jestem chory, Czesławie. Rak. Lekarze mówią, że mam miesięcy, dlatego dzisiaj przyszedłem, żeby usłyszeć cię raz jeszcze, żeby zamknąć koło. Czesław złapał rękę swojego nauczyciela i ścisnął ją mocno. Nie, powiedział stanowczo, nie zamykamy kół dzisiaj. Dzisiaj otwieramy nowe. Pomógł panu Borowskiemu zejść po schodach. Cała sala obserwowała w milczeniu, gdy dwóch mężczyzn, młoda gwiazda i stary nauczyciel, schodziło razem na scenę. Gdy dotarli na szczyt, Czesław poprowadził pana Borowskiego do centrum. Ktoś przyniósł krzesło. Pan Borowski usiadł zmieszany, przerażony całą uwagą. Czesław obrócił się do publiczności. Ten człowiek nauczył mnie czegoś dwadzieścia lat temu. Powiedział, muzyka nie jest o tym, żeby dobrze śpiewać. Jest o tym, żeby dotykać serc. I dzisiaj chcę dotknąć jego serca, tak jak on dotknął mojego. Wziął gitarę, ukląkł przed swoim nauczycielem i zaczął śpiewać. Nie piosenkę ze swojej setlisty, ale starą polską pieśń ludową. Tę samą, którą zaśpiewał jako dziesięcioletni chłopiec podczas swojej pierwszej lekcji. Śpiewał tylko dla niego, dla nikogo innego. Jakby pięć tysięcy ludzi w ogóle nie istniało. I gdy skończył, nie było suchego oka w całej sali. Pan Kazimierz Borowski Nie umarł po kilku miesiącach. Żył jeszcze cztery lata, ponieważ tej nocy Czesław Niemen zaaranżował najlepszą opiekę medyczną w Polsce. Płacił za wszystko. Leczenie, lekarstwa, pielęgniarki, wygodny apartament w Warszawie. Ale co ważniejsze, Czesław odwiedzał. Każdego tygodnia, niezależnie od tego, jak bardzo był zajęty. Rozmawiali o muzyce, o życiu, o żalach i marzeniach. A pan Borowski był tam na każdym warszawskim koncercie Czesława. Nie w ostatnim rzędzie, ale w pierwszym, gdzie należało. Kiedy pan Borowski zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, Czesław śpiewał na jego pogrzebie. Nie rockową piosenkę, ale tę samą starą pieśń ludową. Tę, która połączyła ich dwadzieścia pięć lat wcześniej. I powiedział tylko jedną rzecz. Niektórzy nauczyciele uczą faktów. Niektórzy uczą umiejętności, ale najlepsi nauczyciele uczą, kim być. Pan Borowski nauczył mnie, że prawdziwa wielkość nie polega na tym, ile zarobiłeś lub ile ludzi zna twoje imię. Polega na tym, ilu ludziom pomogłeś znaleźć własne głosy. Lata później dziennikarz zapytał Czesława, jaki był najważniejszy moment w twojej karierze. Bez wahania odpowiedział szesnastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy przestałem być gwiazdą i pamiętałem, że jestem uczniem. Koniec.